Na Cartoon Network leciało mnóstwo fajnych bajek. Według mnie była to genialna stacja, która toczyła zacięty bój z Jetixem. Dzisiaj skupimy się na dwóch konkretnych tytułach, które są produkcją Cartoon Network. Mam na myśli Atomówki i Samuraj Jack. Pewnie teraz myślicie sobie, skąd takie połączenie, w końcu widać gołym okiem, że są to kompletnie różne bajki. Jednakże pewna teoria głosi, że wydarzenia w Atomówkach i Samuraju Jacku dzieją się w tym samym uniwersum, a samurajem jest nie kto inny jak Profesor Atomus, ojciec trzech superdziewczynek. Jeśli wasz mózg jeszcze nie eksplodował, to pozwólcie, że wszystko wyjaśnię. Pewnego dnia miasto Townsville zaatakowała pewna czarna istota, która kształtem przypominała ludzki cień, a jej oczy wydawały się płonąć. Chyba już się domyślacie, że chodzi o Aku. Atomówki jak zawsze ruszyły do walki, jednakże okazało się, że ten potwór jest inny niż reszta i o wiele bardziej potężniejszy. Trio sióstr dzielnie walczyło z mroczną istotą, jednakże poniosły klęskę. Profesor Atomus, gdy usłyszał o porażce atomówek, przyrzekł sobie, że pomści je i pokona Aku. Wykorzystując swoją gigantyczną wiedzę, stworzył eliksir, który bardzo wzmocnił jego aspekty fizyczne. Naukowiec, wykorzystując swoje nowe ciało, nauczył się w mistrzowski sposób władać mieczem. Profesor Atomus zmienił nieco swój wygląd, a także zaczął używać nowego imienia – Jack. Nowonarodzony wojownik znalazł Aku, który siał zniszczenie. Walka była długa, jednakże szala zwycięstwa przechylała się w stronę profesora. Gdy ten miał zadać ostateczny cios bestii, Aku użył swojej tajemniczej umiejętności i wysłał Atomusa do przyszłości. W tym momencie zaczyna się fabuła Samuraja Jacka. To na obecną chwilę brzmi mało logicznie. Jednakże pokażę wam teraz dwa dowody prosto z bajek, które umacniają tę teorię. Przyjrzyjmy się temu obrazkowi. Po lewej stronie mamy miasto Townsville z atomówek, a po prawej również miasto Townsville, tyle że opustoszałe i zniszczone przez Aku. Teraz zbadajmy ten obrazek. Po lewo widzimy kadr z atomówek z widoczną reklamą karmy dla psów, która stoi na jednym z budynków Townsville. Obok widzimy Jacka, który odwiedził miasto na poprzednim obrazku i co widzimy? Identyczną reklamę, jednak już wyblakłą, co można wytłumaczyć podróżą w czasie. A teraz wyjaśnijmy, skąd wziął się Aku w atomówkach. Pamiętacie, co było głównym, lecz przypadkowym składnikiem potrzebnym do stworzenia atomówek? Związek X, który z wyglądu i właściwości był czarną mazią, która mogła przybrać różne kształty. Tak samo jak Aku. No i to by było na tyle. Napiszcie w komentarzach, czy zgadzacie się z tą teorią, czy nie, oraz dajcie łapkę w górę, jeśli materiał się spodobał i zostawcie suba. Dzięki za oglądanie i na razie.